ZumiWideo prezentuje.
Trampoliny kropka p l to sklep internetowy należący do firmy gofit, producenta i dystrybutora sprzętu sportowego. Oferujemy szeroki wybór trampolin, zarówno profesjonalnych, jak i rekreacyjnych. Posiadamy w ofercie zarówno małe trampoliny domowe, jak i zestawy ogrodowe wyposażone w siatki zabezpieczające o średnicy do czterystu osiemdziesięciu ośmiu centymetrów. Jesteśmy autoryzowanym dystrybutorem wiodących marek dostępnych na polskim rynku: gofit, Athletic dwadzieścia cztery, Berg, Euro i Kettler. Trampoliny dostępne są we wszystkich występujących na rynku rozmiarach w najniższych cenach wraz z błyskawiczną dostawą pod wskazany adres. Trampoliny kropka p l. Skocz po zdrowie. Zapraszamy.
Zumi. Więcej o firmach, produktach i usługach.